Isaac, where are you? Help me.
Hej, z tej strony Draconager, witam was w ósmym odcinku serii Zagrajmy w Dead Space. Jest to też praktycznie pierwszy film, w którym mogę przetestować mój nowy mikrofon, który zrecenzowałem wczoraj. No i dobra, mam nadzieję, że będzie różnica, że nie będzie większych narzekań, na to, że wcześniej były szumy, znaczy, bo wcześniej były szumy, co tym idzie narzekania. W każdym razie, jeśli chodzi o samą grę, to udało nam się uruchomić centryfugę. Niestety też w wyniku tego procesu parę razy mi się zginęło. Pokazałem wam tylko jedną śmierć, żeby nie marnować waszego czasu. I dobra, naszym obecnym celem jest ręczne odpalenie silnika. Co to tak trzęsie w ogóle? Czy to ta centryfuga, czy coś innego? Wiecie, pełny magazynek, dobra. Przydało się też troszkę wyleczyć i uzupełnić stazę, ale to już tak w swoim czasie. Odnoszę wrażenie, że jednak jest tutaj coś niepokojącego w tych wstrząsach. Swoją drogą musimy przejść, no nie, nie lichy kawał drogi, ale poradzimy sobie. O Jezu! Co to jest? Puść mnie! Kur... Uff. Co to była za macka? Skąd to diabelstwo się tu wzięło? No chyba już znam odpowiedź. Świetnie. Co jeszcze mi tutaj będzie chciał dowalić? <laughs> Dowalić to mało powiedziane, mnie wręcz rozwalić. Uff. Zabawa po uszy, nie ma co. Co tu tak trzęsie na litość boską, no. Nie wiem, mniejsza o to. Znaczy wątpię, że to ta macka, ale... Nie takie rzeczy się widziało. Wszędzie czai się jakieś zagrożenie. Mam też nadzieję, że poziom audio jest odpowiedni. Widzę cię! Chodź tu, będzie zaraz koszenie twoich nóżek. Chodź tu, gnido.
Czy nie, nie zaatakuje mnie podczas używania warsztatu, ale tutaj wszystko może być możliwe. Może być możliwe. Masło maślane trochę. Mniejsza. Trzy węzły. Moduł kinetyczny, zasięg. Może to kiedyś przydać, więc w sumie... I takie drzewka to mi się podobają. Proste, nieprzekombinowane. No, <laughs> szanuję, naprawdę szanuję. Okej, um, R I G. Tutaj oczywiście nie mogłoby się obejść bez pustych miejsc. Niezawodna piła plazmowa też to samo. No właśnie, muszę wam pokazać, jak działa mina czasowa. Cierpliwości. Karabin pulsacyjny. Przydałby się więcej węzłów. No, trzeba by, trzeba by sobie kupić albo znaleźć. Zdąży się zrobić. Jeszcze kawał gry przed nami. Gnida. Tak coś czułem, że wyskoczę stamtąd. Okej, amunicja. Oho, trochę się zgliczowało, jak, to w, jak w to wszedłem. Nie, nie atakuje mnie, po prostu fizyka troszkę szwankuje. No i no puść mnie, no bez przesady, co ty jesteś, no. Litości. Czekajcie, ja to spróbuję, o. I tak to się robi. Nic na siłę, wszystko z deptaniem w tym przypadku? Można i tak. Kto zabroni? Jestem pewien, że podczas... że jeszcze się doczekamy takiego momentu, że z windy coś wylezie. Bo sobie...
Isaac, can you hear me? It's Kendra. They attacked me, I ran for it, and Hammond just... He just disappeared.
Kendra? Where are you?
Nice to see you're alive and well, Hammond. I barricaded myself in the computer core. I can hear them moving outside, but I don't think they know I'm in here. I can lock into everything from here. I hacked the route and found some reports from the colony. Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet. Something called the marker. I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there.
Nie ma sprawy. Chciałem powiedzieć, że na pewno jeszcze... Jestem niemalże pewien, że kiedyś jak przywołamy windę, to wyskoczy z niej jakiś nekromorf. Czyli jakikolwiek, ale... Tego się można spodziewać.
I punkt zapisu, magazyn. Jak prezentuje się ekwipunek. Zabałagoniony. Żadna nowość w sumie. Chyba najpierw ogarnę go, tak na szybko. Chociaż pewnie chcieliby zobaczyć w akcji miotacz ognia, ale nie jestem co do tego przekonany. Słyszałem, że jest słaby, więc nie, nie jakoś nie kusi mnie, żeby go sprawdzać. No ale dla zasady kiedyś może się uda. Dobra, sprzedajemy ten złoty półprzewodnik. Tak. Zasobniki tlenu. W sumie raczej się to teraz nie przyda, więc mogę schować przynajmniej ten średni. Schować go na później ewentualnie. Pociski pulsacyjne. Jeszcze po drodze znajdziemy sporo. Trochę energii plazmowej więcej by się przydało. Dlatego przerzuciłem się na karabin. Tak dla odmiany, też żeby nie zabrakło mi czego amunicji. O, zestaw medyczny. W sumie mam ich tyle, że mogę teraz sobie na luzie jednego użyć, mimo iż nie mam jakichś dużych braków zdrowia. Ale zapas w razie czego się przyda. Nigdy nie wiadomo, kiedy dostaniemy mocniejszy łomot. Hmm. No i ładnie, posprzątane. To mi się podoba. Skoro już tu jestem, to jeden dodatkowy węzeł mocy nie zaszkodzi. Akurat węzły to jest coś, co bardzo lubię kupować, no i też odnajdywać. Oprócz ulepszania można nimi drzwi otworzyć. No, niektóre. I zazwyczaj jest to opłacalne. Więc warto mieć jeden w zapasie. Tego, mnie, tego się nauczyłem właśnie. Tak, tak, oczy-, oczywiście nadpisać. Nie zwlekając. Tędy? O nie, jakoś inaczej. Czekajcie. Okej, na razie schowam mapę. Tutaj w każdej chwili coś może, coś może wyskoczyć na nas. Hmm. Hmm. Nie da się tego otworzyć? Zamknięte. Nie da, nie da się też tego obejść. Się przy pomocy węzła mocy. No dobra. No trudno.
Słyszeliście to? Trochę nie podoba mi się ten dźwięk. Klimat. Po prostu klimat. Wrot, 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 wrot. Źle. Nie tędy. Aha, nie mogę otwierać drzwi podczas używania mapy. No dobra. Nie będę się z tym kłócił. Okej. Tędy. Prawie jak otwarcie krypty w Falloutie. Ostrzeżenie. Obszar bez tlenu. Ostrzeżenie. Zmienna grawitacja. Jeśli dobrze to przetłumaczyłem. Już mi się to podoba.
Entering vacuum.
Czyli po prostu próżnia.
Entering zero gravity.
Widzę skrzynkę. Widzę odpowiednią powierzchnię, po której można chodzić. O, stelaże. Dobra. Wow! Jaki widok, co nie? Kozacki. Popodziwiam sobie te widoczki, ale niestety powiedzmy, że ilość tlenu nie za bardzo pozwala na to, okej? Cholera, ja się wróciłem. Się można pogubić trochę. Gdzie jest mój obecny cel? Dobra, chyba go widzę. Tak przynajmniej myślę. O kurna no! Spokojnie, Isaac, zaraz uzupełnimy ci tlen. Wytrzymaj.
Exiting zero gravity.
Już prawie, już prawie. Dobra, jeszcze troszkę zostało. No szybciej, szybciej. Uff. Tak, brzmi kusząco, aczkolwiek chciałem się jeszcze tam rozejrzeć. Tylko już mam ten uzupełniony tlen. Tak, wiem, że mam ten zbiornik, ale postanowiłem z niego nie korzystać. Serio? Kolejny? Czy to nie jest pewne przegięcie? Gdzie to poleciało? No sz... Pierunie jeden!
Jest. Ze dwa wartościowe przedmioty. Czy ja, czy ja nie umiem strzelać, czy co?
Entering zero gravity.
Chodź tu. Czemu to odmawia mi posłuszeństwa, noż? No. To się może przydać kiedyś. No jakie to sprzedamy najwyżej.
Exiting zero gravity.
Próżnia połączona z zerową grawitacją. To mi się podoba. Lubię takie połączenia.
Exiting vacuum.
No dobrze. Pełny magazynek. Pełna gotowość. Tutaj się dzieje tak się. Co to jest? Schemat z średniego zestawu medycznego. Okej. Może się przydać. Takowego posiadać nie będziemy. A, jednak trzeba będzie się jakoś porządnie wyleczyć. Chociaż w sumie mam w zapasie kilka tych mniejszych, to też jakoś da, dałoby radę. W razie czego oczywiście. Nie wygląda to zbyt zachęcająco. Hmm. Gdzie jest jakiś magazyn? Nie widzę żadnego w pobliżu. No cóż, bywa. Widzicie ten cień? Widzicie, co tutaj jest na ścianach? Ale to jest obleśne. Pytanie, gdzie to chorectwo było i dokąd polazło? Hmm. Super. O fuj, nie chciałbym po tym chodzić w rzeczywistości. To wygląda przepaskudnie. Winda, okej. Czyli musiałbym skorzystać z windy, jeśli chciałbym się udać dalej. Dobra. A co znajdziemy tutaj? Wiem, że tutaj w każdej chwili może coś na nas wyskoczyć. Stąd. Na pewno, na przykład.
Okej, nic stamtąd nie wypełzło. Jakże pocieszająco. No dobra, skorzystajmy z windy. Tak, nie ma tu... A nie, czekajcie, pomyliłem się. Jest jeszcze opcjonalne przejście. Nie mogę po tym biegać. Nawet chodziłbym po tym nie chciał, mam być szczery. Okej, widzę dziennik. Szafki. Ekwipunek zapełniony. O, proszę. Tekstowy tym razem. Czekajcie, czekajcie. Ech. Hmm. Wygląda, jakby ktoś wyżygał wnętrzności na ścianę. Hmm. Naprawdę obrzydliwe. Jeszcze to mrugające światło epilepsji można by dostać. Dobra, będę się musiał wrócić po tę amunicję. Tutaj ten, co była wcześniej. Nie lubię marnować po prostu. Okej. Trzeba na pewno wszystko sprawdzone? Myślę, że tak. To wygląda tak, jakby ten statek był, nie wiem, połykany przez jakiegoś wielkiego kosmitę. Uff, aż mnie ciary przeszły. Eee, co to miało być? Nie wiem. Tego też nie podniosę. Przydałoby się ulepszyć kombinezon. Tak szczerze. No ale póki co nie ma możliwości, więc...
Nie, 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 precz! Już raz mi dokopaliście. Wystarczy. Małe paskudztwa. <laughs> Takie są najgorsze. Takie niepozorne, takie ciche myszki, a to one gryzą najmocniej. No i tak. Ja się o tym przekonałem na własnej... no, na skórze Isaaca. W zasadzie. Boję się, że mnie zaatakuje. Już miałem strzelać. Tutaj nie ma prawie żadnej żywej osoby. No i znowu. Nie skończył dobrze. Nikt tutaj praktycznie nie skończył dobrze. Aha, okej. Poradzimy sobie z takimi drzwiami przy pomocy stazy. Bez problemu. O. O, ale to jest paskudne. Co się tutaj dzieje? Zarzekać się można. Hmm. A gdzie jest jakiś punkt zapisu? Sprawdzę na mapie. To nie brzmiało zbyt dobrze. A wracając. Chyba coś się znajdzie. Ładowanie stazy. Co ja zdeptałem? Takie, te, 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 takie malutkie? To fajnie. Dobrze, że używam nogi. Dostał drzwiami. Ale piękne to było. Dobra, moment. A masz z buta, lamusie.
Wybuchająca beczka. I małe paskudy, które tu lezą teraz. Chodźcie, chodźcie. Zabawimy się i rozerwiemy. Czy to chyba poważnie? Czy to było pierdnięcie komara? Nie, odwołuję to. Pierdnięcie koma- komara miałoby większą siłę. Nie można liczyć na te materiały wybuchowe. O. To jest to, czego mi było trzeba. Wejście do sterowni silnika. Czy to logo Steama? Czy ja mam przewidzenia? Nie, takie trochę podobne. Skoro już mamy punkt zapisu... Nie, nie kończymy jeszcze odcinka. Chciałbym się wrócić i otworzyć tamte drzwi. Jeszcze tylko magazyn i będę przeszczęśliwy. Wiecie, jest wiele... W grach jest naprawdę mnóstwo sposobów, żeby zginąć głupią śmiercią. Nie wiem. Kurczaki w Zeldzie. W Skyrimie jak zabijesz kurę, to cię wszyscy na całym kontynencie chcą zatłuc. A w Zeldzie kurczaki zabijają cię osobiście. Czy może kurobiście? No, suchar. Tak, poproszę. Uuu. Uuu. Podoba mi się to. O, proszę, schemat ostrza rozpruwacza. No tak, oczywiście. Chciałem przetestować tą nową broń. Taka wyrzutnia dysków, jakby ktoś nie wiedział, co to jest. Dajcie mi jakiś magazyn. Chcę zrobić porządek z ekwipunkiem. Podnieść dobre przedmioty. Jak to wygląda po prostu. Okej. Nasz cel został niezmieniony. Jesteśmy coraz bliżej. Myślę sobie, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten oto odcinek. Tak więc serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych. Cześć!